Cześć, witajcie kochani bardzo serdecznie na kanale SimsWeek, ja jestem DepresyjnaPanda i witam was w kolejnym odcinku. Jest kolejny odcinek. Jej, i jest dzień po dniu. Wow, kto by się spodziewał. No ale no nic, no, witam was w odcinku i witam was w dalszej historii z The Sims cztery Strangerville. W ostatnim odcinku zdobyliśmy, yy, stworzyliśmy tajne akta, zdobyliśmy kartę yy, do otwarcia sekretnych drzwi w laboratorium i no i zebraliśmy te piętnaście materiałów dowodowych. Zdobyliśmy też durszlak na głowę. Jest siedemnasta pięćdziesiąt cztery i jest dość, się robi ciemno. <gasps> To był ten Sims trailera. A teraz jest jakaś Patrycja Szpilka. <coughs> Sorry bardzo. Tak, ja ogólnie chciałbym mu coś kupić tutaj do spania. Tak, oczywiście tutaj w międzyprzerwie nagraniowej dostałem słuchawki. Standardzik. Ja mu chcę kupić przenośne łóżko. W sensie ten taki materac z, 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 no ten. I coś do jedzenia by mi się przydało. Tylko że czy czy, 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 czy w tej lodówce Spra- znaczy sp- sprawdzimy to, czy w tej lodówce jest jakieś jedzenie. A można zjeść coś na szybko. Fajn. To bierzemy lodówkę i idziemy do laboratorium. Hello, jesteśmy. I zauważyłem w poprzednim odcinku, montując poprzedni odcinek, między szumami z mojego mikrofonu, który mikrofon mój łapał, yy, znalazłem dziwny dźwięk, takie pukanie. I słuchajcie się teraz. Te pukanie jest stąd. Coś tutaj wydaje takie dziwne dźwięki, nie wiem co. No ale nieważne. Zdobyłem umiejętność programowania, trzeci poziom programowania. Tutaj, żeby nie było. Zobaczcie, jest. Trzeci poziom programowania. On tam ma jakieś nauki kosmiczne, pianina na piątym poziomie, bo to jest Sims Gallery. Co on sobie hakuje? O, długo mu to zajmie. To nie hakuj. Nie hakuj. Użyj karty dostępu. I wejdziemy do sekretnego laboratorium. I zobaczymy, jak ono w ogóle wygląda. W ogóle cała ta historia, nie żeby coś, kojarzy mi się bardzo ze Stranger Things. Łe, wow, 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 wow. Halo, halo. Po pierwsze, podwoiła się chyba ilość tego gówna, że tak powiem, tych jajeczek. Po drugie, to się jakoś tak dziwnie rozwinęło. Okej. I osiągnęliśmy etap.
Okej. Zbierz piętnaście skupisk zarodników. Nie, to jest... Nie. Ja bym tam na twoim miejscu nie schodził. Dzień dobry. Hello. Okej. Dobrze wiedzieć, że tu coś mam. Tu jest w ogóle jakiś składzik chyba. Tak mi się wydaje. Tu są jakieś sprzęty laboratoryjne. Uuu. Czy przez to możemy przejść? No spróbujmy. O. Ups, tobie się coś dzieje. Co? Co się stało?
Moomba. Global.
Nie! <laughs> Nie! <laughs> Opętanie! Matka wzywa, a ja odpowiadam. Te zarodniki są zbyt toksyczne, aby było, aby można było obok nich przejść bez żadnego zabezpieczenia. Wypytaj o zarodniki w mieście i dowiedz się, jak można się przed nimi chronić. Mamy zebrać jakieś skupiska, ale czy, czy my możemy tym simem jakieś normalne interakcje robić? No w ogóle w mieście to się podwoiło, naprawdę, tego jest masa teraz. O. Dobra, opętanie zaraz nam minie. Ale matko, jest nowa emocja. Twórcy mówili, pamiętam przed, przed premierą samej y, gry, twórcy mówili, że będzie więcej emocji, w sensie będą z dodatkami będą dochodziły jakieś specjalne emocje. To jest pierwszy dodatek, z którym dochodzi specjalna emocja. Czy też jesteś normalny? Jesteś normalny, fajnie. Zrób zdjęcie tego gówna. Tego ogromnego <laughs> gówna. Bo inaczej tego nazwać nie można. To się zrobiło takie duże. To się prowokuj. Hopę, żeś to walnął. Nie, czyli to nie jest, to nie jest to skupisko zarodników, a to jest skupisko zarodników, ale tu nam... Hmm. Hmm. <clears throat> Jakby znajdź wykrywacz infekcji, pytając o niego personel wojskowy w miejscowym barze. Kiedy już go zdobędziesz i umieścisz w swoim wyposażeniu, zeskanuj teren, aby namierzyć skupisko zarodników. Aha. Okej, czyli musimy znowu udać się do baru. No fajnie. Czyli w tym barze... <laughs> Często będziemy w tym barze. Co to było za... Rozpoczyna się rozkwit. Opuszczając sekretne laboratorium, zauważasz, że niebo zabrało wyjątkowo niepokojącej barwy. Coś się odmieniło. W Strangerville. I to wcale nie na lepsze. Otwarcie drzwi do laboratorium musiało uwolnić jakieś groźne toksyny. Musisz znaleźć ochronę przed toksycznymi zarodnikami w sekretnym laboratorium. Porozmawiaj z simami w mieście i dowiedz się, czy ktoś mógłby ci pomóc. Faktycznie jest takie...
O, ciul. O, ciul. <laughs> Się porobiło. Jest takie właśnie taka, taka dziwna poświata. No i zresztą tutaj mamy emo emoji, chciałem powiedzieć. No, ikonkę dziwnej pogody. Wypytaj o zarodniki w laboratorium. Czy on nas przypadkiem nie zamknie za to, że my tam byliśmy? Tego się obawiam trochę.
Aha!
To gówno jest wszędzie.
Mixon. Swinje Yao Chip Jorb.
A bo to są te zarodniki.
Simze. Dinks to Grouse. Chopped away. Huh?
Mam nowy wykrywacz infekcji. Jest naprawdę super. Potrafi, to znaczy, to ściśle tajne dane, ale może się przekonasz, może mnie przekonasz i dam ci jeden z nich. Uwódź. Przekup. Uwódź. Eee, coś. Zaimponuj, aby zdobyć. Chyba zaimponujemy po prostu, bo nie będziemy uwodzić.
Yumi, Barbarani Zimsi, Charib.
Nie, nie.
Budaba.
No oczywiście jest paranoja. Nic tu w tym mieście nie jest normalne. Naprawdę. Właśnie wszedł niedźwiedź. O, dru... <laughs> Drugi niedźwiedź. Ha, imponujesz sprawnością. Fajen. Ale weź już. Ej, tu się roi od tych... Od niedźwiedzi.
Dauba.
Dobra, gościu.
Meshka Craney,
Trzyma. No aha, i teraz nam dał od razu?
Lasha.
Tak, mamy wykrywacz infekcji. Czyli wyjdźmy sobie przed... O, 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 skanuj tutaj. Nie, niedźwiedź. Aha. Skanuj tak szybciej, bo... O, dzień dobry. No nie, tu się pojawił tylko jeden. W sekretnym laboratorium powinno być ich mnóstwo, czyli tak jak myślałem, czyli musimy pójść do sekretnego laboratorium. Mamy mieć ich piętnaście. Czy zdobędziemy tam piętnaście? Mam nadzieję, że tak. Dobra. Tak więc, wydaje mi się, że możesz ustać tutaj. Skanu- skanować tutaj, przepraszam. Skanować tutaj. To ci się za niedługo rozładuje. A nie, trzy. Oho, coraz więcej tych, tych. Wow, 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 wow. Dobra. Teraz tak. Schowaj, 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 schowaj. Schowaj. Mnie zastanawia ta roślina, kurde. To się nagle powiększyło, to jajo się powiększyło. I to tak niebezpiecznie się powiększyło, muszę, muszę, muszę przyznać. Dobra, ale weź mi to. Weź mnie to stąd. Liczba skanów przed rozładowaniem. Trzy. Co się chyba zbadżyło. <laughs> Znaczy nie narzekam. Już znaleźliśmy dwa, trzy, cztery, pięć.
Dobra, pięć znaleźliśmy. Zbieraj sobie, zbieraj. Aha, musimy poczekać, aż urządzenie się naładuje. Aha, sorry, co? Co? Dobra, ale czekajcie, bo ja muszę... Tutaj coś powinno być. Skonstruuj zmodyfikowany kombinezon ochronny, aby przejść obok zarodników i dogłębniej zbadać sekretne laboratorium. Eee, jak mamy to skonstruować? Sorry bardzo. W sensie jakby, jakby nie mam pojęcia, jak to skonstruować. A będzie tu napisane gdzieś, jak na to najadę? Nie. Fajnie. O, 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 o. Dobra, czy mamy jeszcze... Mamy, możemy skanować teren. Ale może chodźmy tutaj. Obok tych roślin, to, to może być dobry pomysł, bo te rośliny nie wyglądają zbyt normalnie. Tak, muszę przyznać. Dwa, trzy, pięć. Tak po pięć, pięć to chyba, chyba maksimum. Jej, mamy piętnaście. Musimy założyć kombinezon ochronny. Jeszcze, ale to najpierw. Co musimy zrobić? Nie. Co? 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 Chwila, coś mieliśmy zrobić z tymi zarodnikami. Musimy iść do biblioteki, bo tutaj jest pełno naukowców. A musimy naukowców się spytać, co, o co chodzi z tymi zarodnikami i co mamy z nimi w ogóle zrobić, bo mam je, ale nie wiem, co z nimi zrobić. Kompletnie nie wiem, co z nimi zrobić. Dzień dobry. No tutaj znowu coś się... Hej. Łucja Kołodziej. O, mamy pana stąd. Sprzedaj dowody.
Shupa. Yamba Chupa. Perfafazu.
Dochodzenie w strangerville. Wypytaj o zarodniki w laboratorium. Ten pewnie powinien wiedzieć, bo on jest trochę taki pyknięty. No to ten pyknięty będzie wiedział, o co chodzi. A dzień dobry. Widzę, że pan w pełni, w pełni normalny pan. Dzień jak co dzień w tym mieście. Aha, czyli zamknął ten... Z... <gasps> To ma godziny zamknięcia. Ale badziew. A czy jest tu jakiś naukowy? Nie ma. Jest! Dzień dobry. Wypytaj o zarodniki w laboratorium. Szybko, zanim ucieknie. <laughs> Ty z tym durszlakiem na głowie tak. Wyglądasz bardzo wiarygodnie. Słuchaj, mam materiały potrzebne do stworzenia filtra zarodników, ale nie dało mi się zbadać wystarczająco wielu skupisk zarodników. Nie, czy to żart? Musimy się wracać do laboratorium. Powrót do laboratorium. <laughs> Tam się przy okazji prześpimy. A co jak ta karta dostępu kiedyś zniknie? W sensie zginie albo się rozmagnesuje. Uuu. A on jest paranoikiem i się najlepiej czuje w, tak, w piwnicy. Mhm. Co to jest? To takie, takie się zrobi? Z takiego jajka. No teraz mamy, jest, że tak powiem, te stadium. To będzie to, a potem będzie takie gówno wielkie. Nie, to jest to samo. O, nieważne.
Tak. W ogóle, czy ty, czy ty masz pojęcie, co ty robisz, człowieku? Bo jakby mi jakiś naukowiec kazał użyć takiego czegoś, to ja bym mógł, hopę, weź się sam to użyj, ty jesteś naukowcem, tak pracowałeś tam. Weź tam, idź i sam sobie tego użyj. Kacper przeprowadził wnikliwą analizę skupiska zarodników, co zdecydowanie się opłaciło. Zbierz dane dotyczące infekcji. Zabierz dane. Aha, ja zbierz. Do naukowca Strangerville, aby poznać przydatne informacje na jej temat. Go do naukowca. Tam widziałem, że jest prawie siódma, no to idealna pora na przeczytanie książki w laboratorium, w bibliotece. Hello! Jestem sam. Może rozmawiam o Strangerville na początek? Chociaż że nie wiem, jak ja mam to... Chwila. Wait, wait! Mamy dane dotyczące infekcji.
Lampima Ukinik.
O Jezus, poziom relacji. Ech. Ech. Idź pooglądać chmury.
Hey, Unga. Dag dag.
Jakie pożegnaj? Żadne pożegnaj, hopę. Co myślisz, że może sobie iść spać? No, dzień dobry. Pani wygląda tutaj ciekawie. Pani makaron na głowie. Dzień dobry. No wiem, że jak ci dam, to mi zrobisz ten strój, czy co to tam się jest, filtr oddechowy. No idź oglądać te chmury, no. Nic was przecież nie zatruje, to, że te zarodniki se latają wszędzie, no to nic nie, nic nie ten. Wow, to już jest ten...
Barawa. Barawa.
Czy ona z tym rozmawia? W ogóle to jest ten, to jest ten największy stadium już. <laughs> Jasne, poleżcie sobie. Wokół panuje epidemia, nie wiadomo czego. Dzieją się dziwne rzeczy, wręcz creepy rzeczy. Ale nie martwcie się. Nie ma czym. Naprawdę, nie, nie, nie ma czym się martwić. Tak, halo jest... A, od dziewiątej. Myślałem, że od szóstej. To jeszcze poczekamy. Dobra, halo, czy już mogę? O, poproszę o stworzenie filtra.
Kribasu?
Hello.
Oh, Mate. Quam seba.
Nieźle, udało ci się. Przeanalizuj te dane dotyczące infekcji. Wkrótce otrzymasz ode mnie przesyłkę z filtrem zarodników. Szukaj dalej, może w końcu uda ci się znaleźć szczepionkę na tą infekcję. Mamy być jakimiś wynalazcami szczepionek? Hej. Wypytaj, wypytajmy o te zarodniki. Idź stąd już, rosoła babo. Aha, czyli musimy wrócić do domu teraz. No dobra, no wrócimy, ale najpierw bym chciał, żebyś ty poszedł do tego typa i sprawdził. W sensie popytał go jeszcze.
<laughs> You have a horn.
Tak, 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 no sprzedaj mi jeden.
Huh?
Nie, nie bibeloty.
Um.
Sekretne wyposażenie. A, do tysiąc simolonów. Mm, wracamy do domu i sprzedajemy coś. Zdecydowanie. Zdecydowanie nie przyda nam się to. Zdecydowanie. Te walone krasnale, to gówno nam się nie przyda. To nam się nie przyda. No już jesteśmy w stanie zapłacić, ale... Ale jeszcze musimy przeoszczędzić. To, to... To obawiam się, że może się nam przydać. Tak więc tutaj zostawię, żeby nie było. Mamy te materiały dowodowe, czy co tam doszło. Niepotrzebne nam jest... Jedno dodatkowe krzesło nam jest niepotrzebne i to w ogóle możemy zamienić na krzesło zdecydowanie tańsze. Tak. Możemy pozbyć się jednej szafki ze zlewem, bo mamy zlew tutaj. No sorry, antena kosztuje sześćset simolonów, no to, to sporo kasy. I teraz weź pocztę. Weźmy tą pocztę. Przy okazji się wysikasz. I przy okazji coś zjesz. I przy okazji pójdziesz spać. Na chwilę. Żeby nie było. Na chwilę pójdziesz spać. To jest takie przykre, że on ma dwa stoły. I przy żadnym nie może siedzieć. Bo przy każdym coś jest. Przy jednym jest laptop, a przy drugim jest całe w ogóle stanowisko podsłuchowe. Fajnie, jest dwudziesta pierwsza i Kacper wstał. Cóż, przyjdźmy się... No, <laughs> ha, halo, czekajcie. Wydaje mi się, że... Wait! Wait, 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 wait. Nie, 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 nie. Halo? Halo? Widzieliście to? Jakieś rządowe przyjechały. Dobra, sekretne wyposażenie.
Yapis Barna Bor.
Kup kombinezon ochronny. Ciesz się swoim nowym, niekompletnym kombinezonem ochronnym. Jak wspomniałem, brakuje ważnego elementu. Bartro...
Bow.
Nie, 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 to już mamy.
Vitel.
Czyli teraz musimy udać się do laboratorium.
Haberi.
Witam w laboratorium. I w ogóle chcę zauważyć, że że im dalej od laboratorium, tym jest więcej tych najbardziej rozwiniętych. A tutaj tych najbardziej rozwiniętych, no nie ma. No cóż, nieważne. Nieważne. Ja w ogóle muszę to jakoś połączyć, tak? Nie, jak to? Aha, połącz z filtrem zarodnika. O, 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 o. Udało się. Czekaj, to może, może zanim tam wleziesz. Stop. No, kliknąłem na ślepo, ale... Aha, teraz sam na dół nie zszedłeś. No fajnie.
I co? I możemy teraz przez to... O, możemy przez to przejść. Możemy przez to przejść. Przez to się jeszcze więcej tutaj wydobyło rzeczy. I teraz pytanie, czy to się po... Nie. Z tymi roślinami nic się nie stało, bo wtedy jak otworzyliśmy tamte drzwi, to te rośliny się powiększyły. To one wtedy się powiększyły. Tak mi się wydaje. Co to? No nieważne. No, leć tam, leć. Udaj się do, w najdalsze części sekretnego laboratorium. Hello? Hello? Co to jest? Obejrzyj to. Tutaj mamy laptopa i tu... To jest coś wielkiego. To jest coś dużego. Takiego ostro dużego. Co nawet popękane telewizor. Mm. Jesteś głodny, to tak wie. <laughs> Tak więc umieść w świecie. Zjedz coś na szybko. Jogurt może być. <laughs> Uciec przed tym, no fajnie. Fajnie, dobra, jedz sobie szybciej. I słuchajcie. Zaraz otwieramy te drzwi. Ale chcę wam powiedzieć jedną rzecz. To będzie w następnym odcinku. Hehehe. Nie ma tak dobrze. Dostaliśmy się do laboratorium. A jako, że chcę, żeby ta seria trochę potrwała, no to musimy jakoś to tak bardziej zatrzemy rączki i poczekamy. Tak, do jutra. Bo zapewne, zapewne zaraz nagram, teraz właśnie za tym ja, ja będę widział od razu. <laughs> A wam, no jestem okrutny, wiem. Przepraszam. <laughs> No ale no nic. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcinka. Widzimy się już w kolejnym. Bądźcie na moich social mediach, bądźcie na Facebooku SimsWeeka, ponieważ to jest jednak Facebook nowinkowy i będziecie dowiadywali się rzeczy wcześniej. Tam też jest przegląd pakietu. Create a Sim, tryb budowania, otoczenie oraz pokrótce rozgrywka. Ale nie fabuła, więc spokojnie spoilerów dalszych nie będzie, jeśli oglądacie serię na bieżąco. Tak więc do jutra i hehe. Jutro zobaczymy, co kryje się za tymi drzwiami w tym gigantycznym pokoju. Pa!